Dzień dobry. Omówię rozwiązanie zadania jabłka i gruszki. W tym zadaniu dowiadujemy się, że w pierwszym koszu znajduje się A jabłek oraz w drugim koszu znajduje się B gruszek. Wiemy, że Tomek wybrał ten kosz, w którym jest mniej owoców i zaniósł go do domu. Naszym zadaniem jest powiedzieć, ile owoców jest teraz w domu. Dla przykładu, jeżeli w pierwszym koszu było 12 jabłek i w drugim koszu 15 gruszek, to oczywiście Tomek wybrał pierwszy kosz, zaniósł go do domu i teraz w domu jest 12 jabłek. Kolejny przykład. Jeżeli w pierwszym koszu były 4 jabłka, a w drugim były 2 gruszki, wówczas Tomek wybrał kosz drugi, zaniósł go do domu i teraz w domu są 2 gruszki. Przejdźmy teraz do omówienia rozwiązania wzorcowego w języku Pascal. Rozpoczynamy od słowa kluczowego program i podajemy nazwę programu. Mniejsza z dwóch. Na końcu piszemy średnik. Następnie mamy blok deklaracji zmiennych. Rozpoczynamy słowem kluczowym var, a następnie podajemy nazwy naszych zmiennych a i b, a po dwukropku ich typ integer. Rozpoczynamy funkcję główną słowem kluczowym begin i mamy pierwszą instrukcję readln. Wczytujemy do zmiennych a i b dwie wartości całkowite podane na wejściu, zapisane w jednej linii. Następnie mamy instrukcję warunkową. Rozpoczynamy słowem kluczowym if. Następnie mamy warunek a mniejszy od b. Jeżeli ten warunek jest spełniony, wówczas wypisujemy wartość zmiennej a i przechodzimy do nowej linii. W przeciwnym wypadku wypisujemy wartość zmiennej b i przechodzimy do nowej linii. Kończymy funkcję główną słowem kluczowym end, pamiętając o tym, aby na końcu umieścić kropkę.